POMORSKA TELEWIZJA NARODOWA Gdańsk, redaktor Sławomir Ziembiński. No jesteśmy tutaj koło Neptuna, no bo podobno wczoraj postawili tu już choinkę dużą, dość dużą, bardzo dużą nawet. I no na piątego już miała być ubrana światełka. No zobaczmy, co tutaj na Gdańsku, na Starym Mieście, obok studni Neptuna się dzieje. Oczywiście turyści są, zdjęcia sobie robią. Jest Neptun i widzimy tą choinkę, która tu właśnie stanęła. Dość duża, rozłożysta. No, to jest dość tradycyjnie co roku taka choinka jest stawiana obok studni Neptuna. Tutaj mamy dwór Artusa. Dwór Artusa to tak tutaj właśnie turyści przychodzą odwiedzać go. No, drzewa już pozbawione są liści, jak widać, a choinka ma igły. Igły i choinka jest dość wysoka. No można powiedzieć, że, że ona wzrostem, wysokością dorównuje dworu, dworowi Artusa. I tym kamieniczkom nawet widać, że nawet może nawet i przewyższyć ten, jak widać, <laughs> czubek jest tam wysoko, wysoko w górze. No i choinka naprawdę jest olbrzymia w tym roku. Co roku jest tutaj stawiana przez władze miasta Gdańska taka olbrzymia choinka ku radości malu-, małych dzieci i nie tylko dzieci, bo dorośli też są. Tutaj potem jest robiony żłobek i stajenka. Takie rzeźby stoją, symbolizujące Boże Narodzenie. No i tak to wygląda w Gdańsku. Oczywiście stoiska są. Tutaj jest takie pozytywki, można sobie, muzyka jest na różnego rodzaju, można sobie pokręcić i posłuchać. Są różne melodie. Każda ma inną melodię. Tam sobie można.
Gdańsk, how much?
Okej. Very good. No, I reporter, journalist.
Tutaj się pytali, ile, za ile można kupić plakietkę z Gdańskiem. No ale nie ma ekspedientki, więc idziemy dalej. No, Jack's Bar. No pusto jest, pusto jest, bo temperatura dwa stopnie plus. No, było minus dwa w nocy. Teraz jest trochę cieplej. No ale tak ciepło to nie jest. No, oczywiście tutaj widać, że no, sprzedawcy powystawiali jak zwykle swoje różne takie dla dzieci zabawki też. No a choinkę widzimy teraz porównywaniem, porównywalnie patrzymy obok wieży ratuszowej, bo tam jest nasza wieża. No dość wysoka ta choinka, prawda? Tak ona wygląda. Tak wam chciałem pokazać dzisiaj Gdańsk. <laughs> Mamy dzisiaj dwudziesty piąty listopad. dwudziesty piąty listopad dwa tysiące piętnastego roku. Zapraszam do Gdańska. Mimo chłodu można w Gdańsku mile czas spędzić. Sławomir Ziembiński, Czerwony Korsarz, wasz reporter z Gdańska. Dziękuję.